Hej, cześć, witajcie z tej strony na moim kanale, więc jedziemy z draftem. Dzisiaj draft według mnie. Przepraszam was bardzo, to tylko S E, powiadomienie od youtubera jakiegoś. To ja jadę i wybieram sobie formację dowolną, czyli wybierzemy cztery pięć jeden. Kapitana też dowolnie i wybieramy Marcelo i teraz będziemy wybierać dowolny numer. To weźmy sobie numer dwa. I jest to... Okej. Jest to trzy. Paulo Dybala. Numer jeden. O, Sterling. Numer pięć. Mario Götze. Numer dwa. Wiernia. Wiernia, przepraszam. Kurde, zapomniałem. To nie widziałem na szczęście. To numer trzy. Tolisso. Numer dwa. Zapata. Numer pięć. Murillo. Numer trzy. Gaspar. Mam czterdzieści siedem zgrania i numer jeden. Ruffier. Numer pięć. Ospina. Numer dwa. Denisow. Numer jeden. Pepe. Numer trzy. Pirlo. Numer dwa. Numer cztery. Jasny gwint. Neymar, Totti, Ronaldo, Inform. Aladus. Numer jeden. Numer pięć. Jonas. Numer dwa. Numer cztery. To jest kolejne powiadomienie i legendy wylosowałem. Numer dwa. I naszym zawodnikiem ostatnim jest numer jeden. I dajcie mi chwilę, a ja ułożę z tego skład. No dobra, już jestem i tyle dało, udało mi się wycisnąć z grania. Idziemy z ostatnim menadżerem i to jest numer pięć. I draft sto pięćdziesiąt jeden, no nie najgorzej, moim najlepszym piłkarzem, moim największym overallem jest mój, moja legenda. No nic, otworzymy jeszcze paczki na koniec tego odcinka. I będę się z wami żegnał i to jest Mascherano. William i Miller. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Nie subskrybujcie. Na razie, cześć!